Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony niterus i chciałbym się szybko z wami zająć e, kreacją postaci w D C Universe Online, ponieważ e, jest ona świetna, jest rzeczywiście bardzo rozbudowana e, i, i sądzę, że, że to jest coś, na czym powinni się wzorować e, twórcy R P G-ów, e, M M O R P G-ów, bo to jest naprawdę fajne i dopracowane. A więc do wyboru na początku mamy płeć. E, po wyborze płci, e, taki mały jeszcze mały komentarz, to jest jeden z pierwszych moich wideo, e, z komentarzem, komentarzem na żywo. Zobaczymy, jak pójdzie. A więc na początku mamy do wyboru dwie płci. E, po wyborze płci e, trzy rodzaje budowy ciała, mała, średnia i duża. Duża wygląda jak mutant, mała wygląda jak mutant w drugą stronę. W każdym razie powiedzmy, że wybierzemy sobie takiego wielkiego, brzydkiego goryla.
Select Exobyte download type.
I teraz tu właśnie jest ten naprawdę bardzo fajna sprawa.
Create custom configuration.
Możemy sobie zrobić, e, e, możemy wy-, wykreować postać abs-, absolutnie w, e, jakby z naszymi upodobaniami zgodną, albo możemy wzorować się na jednym z już, że tak powiem, istniejących, istniejących w uniwersum D C bohaterów.
Select a hero or villain morality.
E, właśnie przez, e, poprzez taką właśnie funkcję, e, Inspired by. A, i tutaj właśnie mamy po kolei różnych bohaterów, e, jakby inspirowane, czy kreacje inspirowane przez różnych bohaterów istniejących już w uniwersum D C. A jest to tyle fajne, e, jest to tyle fajne, że w ten sposób może od razu tworzy nam się cały, jakby cały system postaci, jej moralność, się ustosunkowanie, czy jest to dobry, dobra postać, czy zła postać, jaki, jakim rodzajem, e, mocy dysponują, jaką rolę będą później, później pełnić w event game'ie, czy to będzie tank, czy to będzie D P S, czy to będzie healer. E, rodzaj oczywiście poruszania się, takich jak wcześniej już wymieniałem w tym, w tym wideo, w tym wstępniaku. E, mamy do wyboru latanie, super szybkość bądź akrobację. No i oczywiście rodzaj, rodzaj, rodzaj walki, w jaki sposób będziemy, będziemy walczyć. To jest rzeczywiście bardzo fajna sprawa, ale ja prześ-, prześledzimy cały proces po-, kreacji postaci, więc mamy do wyboru stronę konfliktu, bohaterowie albo przestępcy.
Select a hero or villain morality.
Powiedzmy, że wybierzemy sobie przestępcę. I teraz tak, e, wybieramy, wybieramy osobowość, która tak naprawdę podobno nie wpływa na rozgrywkę, jedynie tylko i wyłącznie jakby na takie, e, e, tylko i wyłącznie na pewne docinki, które rzuca postać tak w czasie gry i oczywiście jej, e, e, animację.
Select a personality to determine social behavior.
Więc powiedzmy, że będziemy, że będziemy E, aha, i teraz tak, e, jakby po każdej stronie, e, i bohaterów, i przestępców mamy trzech, e, trzech herosów, którzy będą naszymi mentorami.
Select a mentor as a guideline for data application.
E, to kształtuje rozgrywkę, ponieważ w zależności od wybranej drogi E, mamy przed sobą inną, inne, inne questy, inne zadania, przynajmniej na początku. A więc tak naprawdę możemy zaczynać, możemy zaczynać grę na sześć różnych sposobów, co jest naprawdę świetne. Więc powiedzmy, że naszym, naszym mentorem będzie, e, będzie Joker. I teraz tak, e, kiedy już wybierzemy naszego mentora, udostępnia nam się pewien wybór, e, wybór mocy, który możemy dysponować.
Select power group from available Exovite data to determine combat mode.
Jest to ogień, gadżety. Ogień, ogień, zadziwiająco w tej grze ogień pełni funkcję obronną, tak? Jeżeli chcesz być tankiem, wybierasz ogień. Gadżety, lód również jest defensywny, ale to się da zrozumieć. Siły mentalne, natury, bądź magia. Wiem, że w zależności od wyboru, że w zależności od wyboru, e,
Select power group from Select power group from available Exovite data to determine combat mode.
nie wiem, czy zauważyliście, w zależności od wyboru e, tego naszego mentora, mamy do wyboru różne, różne moce. Więc powiedzmy, że wybierzemy gadżety, tak? No i teraz właśnie e, jak mamy się poruszać?
Select movement mode.
Czy przez różne takie właśnie śmieszne akrobacje, czy przez super prędkość, czy przez lot. Uważam, że taki wielki, napakowany gość z super prędkością będzie śmieszny, a więc wybierzemy super prędkość. No i teraz, to jest, to jest naprawdę świetną sprawą, e, musimy wybrać rodzaj walki, rodzaj e, broni, którą będziemy się posługiwać w czasie walki.
Select weapon specialty from available data.
A oczywiście możemy sobie potem kupić za odpowiednie punkty kolejne jakby możliwości, odblokować kolejne bronie. Natomiast to, czym, w czym będziemy najlepsi, jest to łuk, walka wręcz, e, dwa pistolety, e, dual wielding, e, coś, co się nazywa hand blast, który tak naprawdę nie wiem za bardzo, czym jest, ale wygląda, wygląda no jakaś taka śmieszna rzecz. E, znowu walka, kolejna forma walki wręcz. E, to są jakieś takie mm, fist weapony. No jednoręczna broń, karabin, e, staff i oczywiście dwuręczne wielkie, wielkie młoty, będziemy fajni. Ok, i teraz to, co się tutaj dzieje, to mamy jakby podsumowanie tego, co na razie wybraliśmy i możemy zmodyfikować nasz kostium.
Displaying Exovite download summary. Appearance options now available. Modify any category as desired. Accept download when ready.
Liczba tych wyborów, jakie możemy dokonać, jest naprawdę niesamowita, począwszy właśnie od skóry, ich koloru, e, jakby z różnych dziwnych rzeczy, e, skończywszy na, skończywszy na kolorowaniu poszczególnych e, elementów, e, elementów naszego wyglądu, ale o czym za chwilę. E, tutaj właśnie mamy różne tego typu rzeczy, które naprawdę wyglądają fajnie. Po, przypatrzmy, przypatrzcie się, że jakość tych tekstur jest całkiem dobra, e, zwłaszcza jak na M M O R P G, e, więc nie powinniśmy, nie powinniśmy narzekać. Ja chyba, wydaje mi się, że ja wybiorę tutaj chrom, nie. E, kryst-, to będziemy kryształowi, a co nam tam? E, włosy, rodzaj włosów. To akurat jest nic specjalnego. Tak mi się wydaje. Nie.
Jakieś takie niezbyt ten wymagające. Ale w każdym razie teraz przejdźmy do wyglądu nas-, naszej postaci. Tutaj możemy w pełni, e, kustomizować, e, różne elementy, e, różne elementy ekwipunku, począwszy przez właśnie różne gadżety, które możemy sobie zakładać na głowę, oczywiście cały wygląd kostiumu, dodatki i tak dalej. Jest tego masa, wszystko to można sobie, e, kolorować w dowolny sposób, tak? Jest to naprawdę świetne. E, to, co możemy robić, to możemy dodawać sobie emblematy, które będą wyglądały, w-, wyświetlały się na naszym, e, na naszym kostiumie. Chcemy, nie wiem, mieć jakiś taki fajny płomień, litery, e, nie wiem co, horned helmet. To jest naprawdę świetne, możemy sobie wymyślić naszą, naszą postać bardzo, w, w bardzo dużych detalach. E, jak widzicie, jest tego naprawdę sporo. Ale to nie jest najfajniejszą rzecz, rzeczą jakby w tej kreacji postaci. A w to, jak w tej chwili nasza postać wygląda, niestety tutaj się troszeczkę tekstury, e, widać ich, ich, i pewne ich braki. Ale zdaje się, że to jest tylko, tak, wydaje mi się, że to jest tylko, że wygląda to tak tylko na tym, na tym modelu przy kreacji. Później jakość tekstów, tekstur rośnie. E, ale wracając do tematu, to jak wygląda nasza postać nazwana jest w tej grze stylem, tak? E, i to, co jest rewolucyjne i naprawdę świetne, jest, jest to, że możemy zablokować ten styl. A więc w, oczywiście tutaj jest ten standardowy system w każdym R P G u i M M O R P G u, że w zależności od, y, jakby założonej przez nas, przez nas ekwipunku wygląd naszej postaci się zmienia. Ale to na przykład w takich grach jak World of Warcraft, a w szczególności w takiej grze jak Guild Wars, powoduje, że gdzieś na wyższych poziomach wszyscy, praktycznie wszystkie postacie danej klasy wyglądają mniej więcej tak samo. Powoduje to dosyć głupi efekt, y, jakby niemożności identyfik-, zidentyfikowania się z, e, z naszą postacią. Natomiast tutaj ten pierwszy wygląd, który, który stworzymy właśnie i dopracujemy i wypieścimy, e, podczas kreacji postaci, możemy zablokować. Możemy zablokować i, i potem w zale-, jakby wszystkie bonusy zakładanych przez nas, przez, przez nas ekwipunku zostają te same. Natomiast wygląd naszej postaci się nie zmienia, nawet lepiej. E, poszczególne style możemy odblokować, tak? Jeżeli zdobędziemy jakąś, jakąś nowy przedmiot, który będzie wyglądał naprawdę epicko i bardzo chcemy, e, jego wyglądu użyć, to może to odbl-, jakby z-, z-, zakładając go, odblokowujemy jego styl. Więc potem nawet, jeżeli zmienimy, e, ulepszymy tę, tą część ekwipunku na lepszą, zmienimy ją na lepszą, to nadal możemy cofnąć i włączyć styl tego, tej epicko wyglądającej zbroi czy broni, którą kiedyś żeśmy uzyskali. Ten system jest naprawdę rewolucyjny, jak dla mnie świetny i powinni się, e, powinni się, e, przyjrzeć temu twórcy, e, M M O R P G-ów. Nie wiem, jeżeli wyjdzie kiedykolwiek e, World of Warcraft dwa, tam powinno być to zaimplementowane. Mam nadzieję, że w Guild Wars dwa, który wyjdzie, coś takiego wrzucą. To jest naprawdę świetny system i po, po właśnie powoduje tak, że gra nie jest taka nudna. E, postacie są jakby indywidualne. No i pozwala się z nimi, pozwala się z nimi tam lepiej, pozwala się tam z, z nimi lepiej identyfikować. E, wydaje mi się, że to tyle jak na kreację postaci. Teraz wystarczy nam wpisać, wpisać imię.
Download successful.
Oczywiście nie będę tego robił, bo nie chcę mieć takiej postaci. Wykreuję sobie inaczej. E, I już w następnej części rozegramy misję tą początkową, żeby troszeczkę wgryźć się, e, wgryźć się w, w D C Universe Online, a potem mam, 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 chciałbym wam pokazać, jak wygląda eksploracja miast w D C Universe Online, ponieważ podobno jest to, jest to taki, wydaje mi się, że najłatwiej porównać to do Prototype, takiej gry Prototype. Sandboxowa, trochę, sandboxowy trochę świat, podobno jest naprawdę fajny, z kupą różnych, różnych tajemnic, które warto, warto odkryć. W każdym razie bardzo dziękuję wam za uwagę. Niterus z tej strony, oceniajcie, subskrybujcie i trzymajcie się. Cześć!